Cześć, dzisiaj nagram dla Was recenzję systemu do napełniania klimatyzacji firmy EasyKlima. A więc tak, w opakowaniu ja zakupiłem zestaw, który posiada środek chłodniczy i również środek do uszczelnienia, gdyż w moim Signumie, gdy uzupełni się po prostu układ klimatyzacji, no to gaz no, spierdziela gdzieś w okolicy półtorej roku. Gdzieś, gdzieś jest jakaś występująca drobna nieszczelność i stwierdziłem, że po prostu spróbuję takiego środka. W zestawie mamy również przewód do podpięcia się do przewodu niskiego ciśnienia od klimatyzacji wraz z manometrem. Tu mamy gwint do podpięcia się do puszki. Tu mamy taki gwint do podpięcia się już bezpośrednio przy samochodzie. I mamy również w zestawie instrukcję obsługi, która jak dla mnie jest tłumaczona przez, yy, nie wiem jak to nazwać, translator albo coś takiego. Jest totalnie niezrozumiała i posiada takie niedopowiedzenia. Postaram się Wam przybliżyć, żebyście sobie mogli zapauzować i przeczytać. Tutaj macie jeden element. Tutaj macie od trzeciego punktu dalej. I tutaj macie od czwartego punktu do samego końca tą instrukcję. Dla mnie niezrozumiałe jest to, kiedy należy i w jakim położeniu przykręcić tą końcówkę do puszki. Czy igła ma być schowana, czy igła ma być wysunięta. Z tego co widzę, przewód jest cały czas drożny. Jeżeli się przez niego dmuchnie, czy jest po prostu, jeżeli nie ma nic po prostu podpiętego do niego, to on cały czas zachowuje drożność, więc jak dla mnie, no jeżeli ja z tą wysuniętą igłą w tym miejscu podpiąłbym się do puszki, no to po prostu gaz z puszki zacząłby spieprzać, a właśnie w takiej pozycji wysuniętej igły tutaj przychodzi do nas ten zestaw, także no ja bym powiedział, że osoby, które, że tak powiem, nie wykażą się czujnością, no mogą sobie zrobić, że tak powiem, kuku, działając w taki, że tak powiem, nieprzemyślany sposób. Z tego co czytałem, należy również uruchomić silnik i ustawić klimatyzację na włączoną, uruchomić wszystkie nawiewy, w sensie, aby powietrze cyrkulowało z nawiewem na szybę, z nawiewem na ciało, z nawiewem na nogi. Co tu jeszcze więcej możemy powiedzieć? Bierzemy się do roboty. Więc tak, zaczynamy od uruchomienia silnika. Uruchamiamy sobie w Signumie klimatyzację, ustawiamy na nawiew na wszystkie miejsca. Ustawiamy prędkość wentylatora, ja sobie ustawię na prawie maksymalną.
No i idziemy się zapinać z tymi puszkami. Czy tak, najpierw zaczniemy sobie od puszki, która jest opisana jako puszka uszczelniająca. Ona w sobie również w instrukcji ma opisane, że posiada, o nawet tutaj pisze, ona w sobie już gaz, jakby zamiennik do R sto trzydzieści cztery, czyli nie dość, że tu jest uszczelniacz, to jest też część gazu, która ma, że tak powiem, uruchomić nam klimatyzację, zwiększyć nam ciśnienie w klimatyzacji. Taką puszkę przed użyciem należy wstrząsnąć i należy ją trzymać dnem do góry. Jest napisane tutaj this end up during charging, czyli tym końcem do góry podczas ładowania. Czyli należy tą puszkę trzymać w ten sposób. No i tyle, działamy. Jeszcze jedna z ważniejszych rzeczy, nie zapomnijcie o rękawiczkach, żeby sobie przygotować, nie ma ich w zestawie, żeby po prostu sobie rąk nie odmrozić, jeżeli by coś poszło nie tak. Kręcamy sobie przewód albo wentyl od niskiego ciśnienia od klimatyzacji. Tu mamy puszkę. Mamy tutaj pierwszy podpunkt. Uzupełnienie systemu klimatyzacji gazem EasyKlima. Należy całkowicie odkręcić gwint przewodu, przykręcić do końca puszkę gazu oraz odkręcić o jedną obrotę. Co to znaczy odkręcić? W którą stronę? To też jest właśnie takie nie, nie, dla mnie niezrozumiałe. No, ja się, że tak powiem, pokieruję własnym rozsądkiem. Dla mnie odkręcić to będzie w lewą stronę, czyli właśnie iglica będzie schowana, żeby nie przekuwać od razu puszki. Mam, dopiero nam tłumaczy to punkt C. E, odwrócić puszkę do góry nogami oraz zakręcić zawór węża w celu przebicia otworu puszki. Czyli wcześniej, jeżeli dostaniecie taki przewód i będzie ta iglica wysunięta, możecie sobie zrobić, że tak powiem, sami problem. Tu mamy ten środek do uszczelniania. Igl-, igłę mamy schowaną tutaj w środku. Jeszcze wam pokażę z ciekawości właśnie, jak to wygląda. Igłę się wykręca. I w tym momencie tutaj wychodzi nam taka szpilka. No, w tym momencie iglica jest wysunięta, czyli zakręcona według instrukcji. Zakręcona, zakręcona, czyli wystaje. Odkręcona, czyli jest schowana. Odkręcamy w lewo. Wstrząsamy teraz puszką. O, tak pisało, shake well. Teraz tak, przykręcamy puszkę tutaj, ale przy schowanej igle. Puszka przykręcona, na razie nam tutaj nic nie leci. Zapinamy się teraz z tym do systemu klimatyzacji.
I manometr nam wskazuje ciśnienie. No jest ono takie, bym powiedział, dosyć niskie. W każdym razie klimatyzacja nie chłodzi w Signumie. Albo no, no po prostu nie chłodzi. Z nawiewu leci ciepłe powietrze. Teraz czuję opór, że przebijamy puszkę. Na razie nam ciśnienie nie rośnie. O, i teraz po odkręceniu najpierw przebijamy, a później odpuszczamy zawór. Ciśnienie zaczyna rosnąć. I zakręcamy sobie, wciskając. O, teraz słychać, że się w ogóle uruchomił chyba kompresor klimatyzacji. I widać, że ciśnienie jest niskie, pokazuje low. Widać to, że jest low. Podczas uzupełniania wskazówka od manometru nam pulsuje. Pilnujemy, żeby też nie wkroczyć na czerwone pole manometru. Zakręćmy puszkę, sprawdzimy, czy leci ciep- zimne powietrze z, na, z nawiewu. No delikatnie już coś leci tego zimnego powietrza, ale bez szału, szczerze mówiąc. Zakręcamy puszkę, czyli kręcimy w prawo wentylkiem aż do oporu, żeby odpiąć. Zobaczymy, czy coś w puszce jeszcze zostało. Najpierw ją odkręcę. Raczej już tu nic nie ma. Zakręcamy i zaraz odepniemy się od samochodu. Teraz, aby odpiąć ten wąż, ja obok samochodu po prostu delikatnie otworzę tą puszkę, żeby spuścić z niej ciśnienie. Odkręcamy. Słychać, że syczy, więc jeszcze resztka gazu jakaś ucieka tędy. Pamiętajcie, własne bezpieczeństwo przede wszystkim. Ktoś mi zaraz powie, że wypuszczam gazy do atmosfery. Wolę zrobić tak, niż sobie odmrozić łapy. Także pozdrawiam wszystkich pseudoekologów. Puszka pusta, przebita.
Uszczelniacz w układzie. Idziemy sprawdzić sobie, jak klimatyzacja chodzi. Czuć, że klimatyzacja już trochę chłodzi, ale jeszcze sobie uzupełnimy drugą puszką. A więc tak jak wcześniej, igła musi być schowana. Przykręcamy puszkę, w ogóle może jeszcze wstrząśniemy ją. Przeczytajmy jeszcze, co tu pisze. Czy nie ma jakichś ostrzeżeń. Również należy wstrząsnąć puszką. Pisze tutaj shake can well. I tutaj również należy uzupełniać produkt do góry dnem. Przykręcamy się puszką do przewodu. Zapinamy się do systemu. Ciśnienie mamy wskazane. I zaczynamy przebijanie puszki. Należy wkręcić, a później delikatnie odpuścić, wtedy w powstałej szczelinie zaczyna przepływać gaz. Nie wiem, w którym momencie mi się skończyło nagrywać, więc wam pokażę jeszcze raz. Zakręciliśmy sobie zawór, opróżniliśmy sobie puszki. Klimatyzacja jest ustawiona teraz na niską temperaturę. Czuć, że bardzo wydajnie chłodzi. Nie jest to na zasadzie, że a może chłodzi, a może nie, tylko czuć, że naprawdę po prostu jest powietrze lodowate. I co więcej. No myślę, że to na tyle, że na jakieś to... Myślę, że na jakieś wasze to pytania odpowiedziało. Ja myślę, że jeżeli miałbym kupić taki produkt, to zrobiłbym to drugi raz. Ym... I ja szukałem takiego filmiku na temat tego produktu po polsku. Niestety nie znalazłem, więc myślę, że da wam to jakąś wartość. Pozdrawiam. Subskrybujcie kanał po więcej ciekawych rzeczy. Jeszcze macie tam linka w opisie do Instagrama, także pozdrawiam i cześć, Melodia Blasku. A jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Po zrobieniu takiego procesu uzupełniania klimatyzacji środkiem należy pozostawić samochód z pracującą klimatyzacją i odpalonym silnikiem przez około piętnaście minut, aby czynnik po prostu dobrze się zmieszał wraz z olejem i tym czynnikiem, który jest do tej pory w systemie klimatyzacji. Także piętnaście minut po uzupełnieniu zostawcie po prostu samochód na postoju, ale nie sami, tylko bądźcie przy nim, obserwujcie sprzęt. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Pozdrawiam, subskrybujcie Instagram, Melodia Blasku. Pozdrawiam.